Witamy Państwa, czwartek. Pakujemy trzydzieści dwa gołąbki rozpłodowe. Tu Andrzeja do kolegi. To były chyba wypożyczone. Co, Oleńka?
Karteczki przyniosłam wydrukowane i tutaj macie górę.
Góra? Tak. To...
Dwa razy napisane i dwa, dwie przez...
I te kartki gdzie się przykleja? Tutaj naprzód, nie?
Tak, tutaj gdzie masz górę, to dlatego dajesz, tylko to napisać, że jest góra, nie?
Na górę, nie?
Na jednym kartonie i na drugim.
No bo mam ja tu je wstawić, gdzie truskawki są i, i, on, i on ma przyjechać.
No, tak, i on odbierze, no.
Nie otwieraj tamtych, bo to jeszcze wyrwie te drzwi.
No, to tutaj, jedno góra i drugie. A to... Dobra, czekaj, ja wychodzę. Słuchajcie, a co mam te psy zamknąć, czy jeszcze będziecie tam szli?
Wody chcemy, bo muszę dać jej, jej pić, a tam, tam na dworzu jest?
No. Yy, wodę to muszę z domu dać. To wezmę, wezmę jakąś tą, nie?
No to postaw, ta, to postaw tam w czymś. Postaw tam w czymś, w wiaderkach albo w czymś.
Tu, bo ja za chwilę muszę lecieć na wywiad.
No to nalej tej tylko szybko wody i...
No, dobra.
Że my wysyłamy szesnaście sztuk, tutaj jest w jednej klatce, zaraz idziemy jeszcze po szesnaście, także trzydzieści dwa gołąbki wysyłamy. Wiadomo, Andrzej jest w szpitalu po zawale, trzeba pomóc. Także pakujemy gołąbki, zaraz idziemy się dawać pić, jeść, też coś dogramy. Gołąbki spakowane, trzydzieści dwie sztuki, jadą do Roberta Klimas, jezioro czterdzieści dwa, sto trzydzieści trzy, Węgrowice. Jeden szymel nam się zgubił. Było trzydzieści jeden, ale Andrzej powiedział nam gdzie. Dobrze wiedział. <laughs> Stary lis wiedział, gdzie on siedzi. Nam się schował tam gdzieś w duku. Dzwoni kolega, go odrzucę już na razie. Także my pakujemy gołąbki. Andrzej już się czuje lepiej. Zaraz ob obklejamy te kartony i nagramy jeszcze, jak się będziemy tam karmić. Także na razie pauzujemy, do usłyszenia. Czempiony wody dostały, karmy dostały dobrze. Za głodne nie są, bo nie lecą, odpoczywają sobie na razie. Jest ich tutaj trochę. My idziemy teraz karmić następne. Po kolei. Idziemy do murzynka tam. Tutaj te dostały też maluchy. A te coś nie są głodne, bo za bardzo nie chcą jeść.
A my spadamy teraz do tamtych gołębników. Tak, wodę weź, tutaj przymknij. Co pieski, co? Tu daliśmy kurkom i kaczkom. Ale coś tam Andrzej to je umie mi wołać, bo ja tutaj coś przywołałem i nie chciały przyjść. Odejdź, nie wolno tutaj w nasze wchodzić. Nie wolno, tam nie wchodź. Odejdź. Odejdź. Tu nie wolno wchodzić. Na dachu nic nie widać. My wchodzimy karmić. Ktoś tu dzwoni, na razie odrzucimy. Jesteśmy u murzynków. Zaraz im tu nasypiemy. Tomek idzie z wodą. Wody jeszcze mają. Karmienie pana nie ma, dzisiaj Bolek karmi. Z kolegą. Pan jak dobrze pójdzie, może jutro wyjdzie. Jedzonka pan sypiemy wam. Pogoda dzisiaj strasznie wieje. Zaraz jeszcze nasypiemy tam. Zaraz nalejemy wody. Jeszcze do pocztowych zaraz też. Tam o, wody jeszcze trochę mają, ale tą wylejemy. I podolewamy. I podolewamy im świeżej wody, panowie. Podolewamy świeżej wody, panowie. Chodź, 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 chodź. Musimy tak dać jedzonka. Wiaderko całe dwudziestka. Idziemy teraz do pocztowych. No przejdźcie, przejdźcie, przejdźcie.
A tu nie wiem, jak tu się przechodzi w ogóle. On tam ma chyba osobne wejście, to chyba z tamtej strony trzeba iść. No tu widzę, tu jest tak. A nie, dół się pcha w tam. To nie wiedziałem, nie wiedziałem. Nie jestem u siebie, panowie, i to dlatego jest. Jesteśmy u pocztowych. Szczurki chyba już wytrute. Tutaj też nie wiem, jak otworzyć. Jak to jest. Nie na swoim gołębniku. Muszę pokombinować zaraz. No i tak, Andrzej, nie wiem jak tu... A tutaj, bo to jest za luźne na tym. Nie wiedziałem, jak się dostać do was, maluchy. Pocztowe sobie siedzą ładnie. Jeszcze mamy trzy do przerzucenia. Co maluchy, co maluchy. Także gołąbki dostały. Zaraz jeszcze ponalewamy wody. O, lecą do żarcia. Chodź, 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 chodź. Te chociaż lecą. Ładnie do jedzenia. Tu zostało jeszcze nam jedzonko dla gdańskich sokołów. Tutaj te tak za bardzo nie żrą. Nie są chyba za głodne. Dobra, my nalewamy panowie wody i idziemy do gdańskich, jeszcze tam coś dogramy. Gołąbki nakarmione. Stały wody świeże, tu zamknąłem to, bo dzisiaj wieje i pada. Zamknąłem to szybko, żeby nie wychodziły. Karmy wszystko dostały. Także my powoli jedziemy, bo muszę jeszcze jechać na stare pole. Tu Andrzeja wszystko nakarmione. Miejmy nadzieję, że będzie wszystko dobrze. Że jak najszybciej wróci do zdrowia. Może się w poniedziałek wyjdzie, jak się polepszy, także pozdrawiamy wszystkich. No i trzymajcie kciuki za Andrzeja, żeby jak najszybciej wyszedł ze szpitala. Także pozdrawiamy wszystkich hodowców, nasi hodowczynie i do usłyszenia.